jedenastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku przez ówczesną Litewską Socjalistyczną Republikę Radziecką została uchwalona deklaracja niepodległości państwa litewskiego. Akt ten podkreślał odnowienie i prawną kontynuację państwa litewskiego z okresu międzywojennego, które znalazło się pod okupacją Związku Radzieckiego i utraciło niepodległość w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Litwa jako pierwsza z republik radzieckich proklamowała niezależność od chylącego się ku upadkowi Związku Radzieckiego. Zapytaliśmy mieszkańców i gości Warszawy, czy oni słyszeli o tym ważnym dla Litwy wydarzeniu i co tak naprawdę oni wiedzą o Litwie, Litwinach i Polakach zamieszkujących Litwę.
No, słyszałem, trochę się interesuję historią, e, natomiast co wiem o Litwie? No, wiem, że historycznie wiązały nas bardzo silne, łączyły nas bardzo silne więzi. E, I no, jest to, jest to, myślę, ważne państwo, jeżeli chodzi o ten region dla Polski. Także myślę, że Litwa, Polska jest ważna dla Litwy, jeżeli chodzi o Europę.
No i dobrze, dobrze, że tak się stało.
Tak, słyszałem, właśnie było głośno tam też tam u nas w Egipcie, jak wiadomości tam pokazuje, taki, taka informacja jest bardzo ważna dla, e, dla każdego kraju tam w nasz, e, nasz arabski kraj, żeby, żeby ludzie tam widzieli tam, co się dzieje też tam za granicą, żeby ludzie tam otworzyli tam ich oczy, na przykład jeżeli ktoś mu się nie podobało cokolwiek tam w swoim kraju, to trzeba walczyć na to.
Słyszałam o tym i kibicowałam mocno Litwie, żeby się wyzwoliła spod pewnego reżimu, żeby wróciła do wolności, żeby była niezależna i żeby była naprawdę państwem, które kiedyś wejdzie do Europy, nie będzie po stronie wschodniej, tylko europejskiej.
Litwini, podobnie jak Polacy, mają ten sam charakter, czyli czują się, chcą być wolni i dlatego Litwini jako pierwsi z układu postsowieckiego, Związku Radzieckiego wystąpili i po prostu stworzyli odrębną samodzielność kulturową. Kulturową mieli, tylko polityczną.
Dużo, trochę o zabytkach wiemy, mają ładne zabytki, Wilno jest ładne, także byliśmy w Wilnie, oglądaliśmy, także podoba nam się.
Tak, ja pracowałem u nas w Egipcie w tak, takie miejsca turystyczne, gdzie ja pracowałem jak przewodnik turystyczny i miałem bardzo dużo, bardzo dużo klientów, turystów z Litwy, z dużych różnych miejsc na cały świat, z Rosji, z, z Ukrainy, z Polski też tam, także, także Litwa to nie jest taki kraj, który tam nieznany tam na, na świecie. Litwa to jest bardzo znany. I e, słyszałem też, byłem też tam, ale byłem przez jakieś tam dwa, trzy dni. E, ładny kraj, bardzo ładny kraj, mi się bardzo mi się podobało.
Jesteście Państwo w Unii Europejskiej Gospodarka z tych naszych przekazów y, telewizyjnych wynika, że się dobrze rozwija, że kraj staje się zamożnym krajem, kraj staje się krajem y, o wysokiej kulturze, pielęgnuje tę kulturę litewską, także same superlatywy.
Wiem, proszę pana, bo tam nawet Józef Piłsudski <laughs> matkę ma na cmentarzu i bardzo dużo czytam o, o Wilnie, o Lwowie. Do Lwowa to nawet jeżdżę, bo mam tam rodzinę, a Wilno sentymentalnie, ponieważ zawsze Polacy i Litwini, prawda, no, żyli w symbiozie. I dobrze, że Litwa ma niepodległość, Polska ma niepodległość i niech dalej żyją w symbiozie jako dwa państwa, dwa przyjazne słowiańskie narody, które się wzajemnie wspierają i nie czyhają na niepodle- no, żeby czyjąś tam nie, no, podległość, to by powiedzieć, w niewolę nie wziąć nikogo. Ani Litwę, ani Polskę, ani Ukrainę też, nie?
Z nazwiska to będzie ciężko, natomiast kojarzę panią prezydent, taką blondynkę. O tak, tak, tak. No te nazwiska litewskie są czasami trudne do wypowiedzenia, ale tak, kojarzę.
O Boże, teraz to no Jagiełło. <laughs> O, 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 proszę bardzo. A Daukszewicz też ma nasz stamtąd korzenie. Tak, współczesnych Litwinów to nie za bardzo panu powiem, bo nie przygotowałam się, bo to się, to się wszystko miesza. W każdym bądź razie no ja szanuję bardzo Litwinów, Litwę i cieszę się, że jesteśmy w tej jednej rodzinie europejskiej.
Czy stosunki są dobre? One teraz się po prostu polepszyły i idzie to w dobrym kierunku, to znaczy, żebyśmy w dalszym ciągu się czuli jak bracia. Ja życzę nie tylko trzydzieści, ale co najmniej sto w dobrym rozwoju, w, w tym, żebyśmy po prostu wyprzedzili w tej Unii te nasze po, poradzieckie państwa, wyprzedzili państwa zachodnie, które po prostu noszą głowę dosyć wysoko.
Brangus Lietwu, Lietuvos žmonės. A vaikinų jūs us nepriklausom. O, jaki macie trudne, Boże. Atkūrimo diena.